Cześć i witaj! Jeśli tu trafiłeś, to prawdopodobnie radio w Twoim Hondzie Odyssey z 2008 roku zablokowało się po wymianie akumulatora lub utracie zasilania. Ta funkcja antykradzieżowa może być uciążliwa, ale nie martw się. Przeprowadzimy Cię krok po kroku, jak łatwo odblokować radio. Po obejrzeniu tego filmu będziesz w stanie odzyskać kod odblokowujący do swojego radia, poprawnie go wprowadzić i rozwiązać typowe problemy. Zaczynajmy! Zrozumienie problemu. Kiedy zasilanie radia zostanie przerwane, system automatycznie się blokuje, aby zapobiec kradzieży. Do jego odblokowania potrzebny jest unikalny kod. Bez tego kodu radio wyświetli kod i nie będzie działać. Ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Odzyskanie i wprowadzenie kodu jest proste, jeśli masz odpowiednie informacje i narzędzia. Krok pierwszy. Znalezienie numeru seryjnego. Pierwszym krokiem jest znalezienie numeru seryjnego Twojego radia. To klucz do uzyskania kodu odblokowującego. Na szczęście nie musisz demontować radia ani rozkręcać niczego. Jak go znaleźć? Włącz zapłon. Włóż kluczyk do stacyjki i przekręć na pozycję akcesoriów. Naciśnij ukrytą kombinację przycisków. Na radiu jednocześnie przytrzymaj przyciski Mapa, Prowadź, Anuluj i Menu przez około 10 sekund. Uzyskaj dostęp do menu diagnostycznego. Po chwili na ekranie pojawi się menu diagnostyczne. Wybierz opcję Unit Check, a następnie Na'Vi ECU. Zapisz numer seryjny. Na ekranie pojawi się numer seryjny radia. Zaczyna się od litery H, a następnie 10 cyfr, na przykład HKB 250003131. Zapisz ten numer dokładnie. Będzie Ci potrzebny później. Wskazówka. Dwukrotnie sprawdź zapisany numer seryjny, aby uniknąć błędów w kolejnych krokach. Krok 2. Odzyskanie kodu odblokowującego. Teraz, gdy masz numer seryjny, przejdźmy do wygenerowania kodu odblokowującego. Jak to zrobić? Wejdź na stronę internetową. Odwiedź hondaradiocodes.com za pomocą smartfona, tabletu lub komputera. Wprowadź numer seryjny. Wpisz znaleziony numer seryjny w odpowiednie pole na stronie. Upewnij się, że wpisujesz go dokładnie. Postępuj zgodnie z instrukcjami. Po wysłaniu numeru seryjnego postępuj zgodnie z instrukcjami na stronie. Może być wymagane szybkie dokonanie płatności przed uzyskaniem kodu. Odbierz swój kod. Twój unikalny kod odblokowujący zostanie wygenerowany i wyświetlony na ekranie. Zapisz go lub zrób zrzut ekranu, aby go nie zgubić. Krok 3. Odblokowanie radia.
Jesteś prawie na końcu. Mając gotowy kod odblokowujący, wykonaj te kroki, aby wprowadzić go do radia. Włącz radio. Przekręć kluczyk na pozycję akcesoriów i włącz radio. Na ekranie pojawi się kod. Wprowadź kod. Użyj przycisków zaprogramowanych stacji, aby wpisać swój kod. Na przykład, jeśli twój kod to 9917, naciśnij przycisk jeden raz, przycisk 2 dwa razy i tak dalej, aż wprowadzisz cały kod. Potwierdź kod. Naciśnij przycisk OK lub Enter na radiu. Jeśli kod jest poprawny, radio natychmiast się odblokuje i zacznie działać. Wskazówka. Podczas wpisywania kodu nie spiesz się. Jeśli popełnisz błąd, radio może zablokować się tymczasowo. Rozwiązywanie typowych problemów. Co zrobić, jeśli coś pójdzie nie tak? Oto typowe problemy i ich rozwiązania. Wprowadziłeś nieprawidłowy kod. Jeśli wpiszesz błędny kod, radio wyświetli WAIT. Pozostaw radio włączone na kilka minut, a następnie spróbuj ponownie. Zgubiłeś numer seryjny lub kod. Nie martw się. Wystarczy ponownie wykonać proces z menu diagnostycznego, aby odzyskać numer seryjny i odwiedzić hondaradiocodes.com, aby wygenerować nowy kod. Kod nie działa. Upewnij się, że poprawnie odczytałeś numer seryjny i wpisujesz prawidłowy kod odblokowujący. Jeśli problem nadal występuje, skontaktuj się z pomocą techniczną Honda lub sprawdź sekcję FAQ na stronie internetowej. Końcowe wskazówki dla bezproblemowego doświadczenia. Przechowuj swój kod. Zapisz go w instrukcji obsługi pojazdu lub w telefonie, aby mieć go pod ręką w przyszłości. Unikaj utraty zasilania. Jeśli to możliwe, użyj urządzenia do zapisywania pamięci przy wymianie akumulatora, aby zachować ustawienia radia. Poproś o pomoc. Jeśli masz trudności, zespół wsparcia Honda lub obsługa klienta strony internetowej może Cię poprowadzić. Szybkie podsumowanie. Uzyskaj dostęp do menu diagnostycznego, używając przycisków Map, Guide, Cancel i Menu, aby znaleźć numer seryjny. Odwiedź hondaradiocodes.com, aby odzyskać kod odblokowujący. Wprowadź kod do radia, aby je odblokować i znów cieszyć się muzyką. Dzięki temu przewodnikowi krok po kroku odblokowanie radia w Twoim Hondzie Odyssey z 2008 roku jest proste i bezstresowe. Jeśli ten film Ci pomógł, polub go, udostępnij i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej pomocnych wskazówek dotyczących konserwacji pojazdu.